Ja mówię, proszę Wysokiego Sądu, ja odpowiadam pod przysięgą, więc muszę powiedzieć, że mam daleko posuniętą sklerozę i ja nie pamiętam godzina po godzinie, co robiłem w 1947 roku. No i trzeba pamiętać, że to było w PRL-u. W PRL-u to bez dyrektywy partyjnej z powiatu to dziewuchę mogłaś namawiać najwyżej do tego, żeby się do Ligi Kobiet zapisała. No to prokurator, no to nie o to chodzi, prawda, nieważne. Ważne jest to, czy oskarżony przyznaje się, że w 1947 roku, kiedy robił obchód za podatkiem gruntowym po wsi, przyszedł do mieszkania powódki i się przed nią obnażał i namawiał ją do uprawiania seksu tego, jakże churalnego. Ja mówię, proszę Wysokiego Sądu, ja różne grzechy seksualne popełniałem. Niektóre nawet ciekawe. Ale żeby śpiewać za przeproszeniem w trakcie dupcenia, to teraz ja sprzeciw mówię. O. Moja Zośka z tego, ze środka sali zawołała, popieram sprzeciw. Ludzie, oto sąsiedzi przyszli, znajomi, zaczęli bić brawo, mówią, popieramy sprzeciw, popieramy. No to od razu prokurator mówi, proszę Wysokiego Sądu, bo widzi, jaki jest głos opinii publicznej, mówi, ja wnoszę